Cześć kochani, tym razem zabieram Was na przegląd do Action. Dawno mnie tu nie było, tak więc zaczynamy od podstawki metalowej o średnicy 30 cm. Zapłacicie za nią niecałe 18 zł. Zobaczcie, jaka fajna. Można na niej poukładać perfumy w łazience bądź kosmetyki. Będzie dzisiaj bardzo dużo nowości, tak więc oglądajcie do końca. A jeżeli podobają Wam się moje filmiki, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Zobaczcie, świetne koszyczki. Trawa morska. Tutaj 13, 14 niecałe złotych. To jest większy ten koszyczek. I tak, mniejsze kosztują 9, a większe 14. O, tak to ma być. Bardzo fajne. Na przykład na jakieś oliwy, na jakieś właśnie takie przyprawy w kuchni bym to widziała. Metalowa taka puszka z bambusową przykrywką. Też ciekawa propozycja na pojemnik do przechowywania. Tu macie dwa kolory, bo jeszcze ta metalowa właśnie, to metalowe pudełko jest jeszcze czarne. Średnica 25 cm, kosztuje niecałe 27 zł. A tu chyba najsłodsze lusterka w kształcie misia, jakie widziałam. Taki baranek jest dookoła. Bardzo ładne. Występują w dwóch kolorkach, beżowym i tym brązowym. Kolejna lampa to taka kryształowa za niecałe 28 zł, podświetlana LEDem. Tutaj macie opisane te kryształy. I ten ołtarzyk właśnie tu jest napisane, to jest taki czakr, który został zaprojektowany, aby pomóc poprawić atmosferę przestrzeni, jednocześnie promując równowagę i pozytywny przepływ energii w ciele. No, bardzo ciekawa propozycja. Ja jeszcze czegoś takiego u siebie w domu nie mam i na razie tylko podziwiam, jak to ładnie wygląda. Kolejne dekoracje, jabłuszka LEDowe, które powróciły na półeczki w Action za niecałe 8 zł, kilka kolorów do wyboru. Ja już kiedyś pokazywałam pod koniec przeglądu, jak one wyglądają, ale muszę Wam chyba pokazać, jak one świecą, bo naprawdę cudowne są. Kule świetne, 35 zł i tutaj naprawdę możecie kupić piękne kule do ogrodu bądź na taras. I tu macie na przykład o średnicy 30 cm taką propozycję kuli, bądź drugą taką kolorową. Jeżeli jestem na kulach, to jeszcze takie znalazłam. Zobaczcie, jakie fajne. I to też jest kula LEDowa. Kosztuje niecałe 14 zł. Jest taka zwykła, bądź ta, która się tutaj właśnie delikatnie mieni, bo tu jest taki złoty, błyszczący, nie wiem, brokat. A tam w tyle jeszcze jest taka biała. Zaraz Wam pokażę.
Tadam! I tak one właśnie się prezentują. Myślę, że fajnie będą wyglądały przy jakichś dekoracjach jesiennych. Nawet zimowych, przy choince gdzieś ustawić coś. No takie kule zawsze dają fajny efekt. Poszukamy tutaj na dziale kuchennym, gdzie są szklaneczki, szklanki i tak dalej, fajnych jakichś nowości. No i oczywiście te szklanki, które jakiś czas temu Wam polecałam, bo to jest hit TikToka, są jeszcze na półeczkach, widzę. 12 zł one kosztują, pojemność 335 zł. Muszę Wam pokazać, jak one wyglądają w rzeczywistości, bo to jest cudowna szklaneczka i bardzo ładnie w niej wygląda każdy napój. A przede wszystkim ma podwójne dno, to jest kolejny plus. A tu zobaczcie, też takie fajne szklanki, okrągłe. Dwie sztuki za niecałe 13 zł. Tutaj też są fajne, takie malutkie, już pokazywałam, za 13 zł, kolorowe. O, jakiś pojedynczy, czekajcie, słoiczek, ale jeszcze tutaj są fajne, takie metalowe. 12 zł z okienkiem, ale one też były na kanale. Dobra, zobaczymy tego jednego rodzynka, co to tutaj jest. A, to są te prążkowane od środka. Bardzo fajne są te pojemniki, naprawdę szybko też schodzą z półeczek. Sama zastanawiałam się, czy sobie nie kupić. Niecałe 13 zł, zobaczcie, 0,9 litra. Ale ładne są. Te naczynie do zapiekania 2 razy po 700 ml jest teraz hitem. 20 niecałe złotych. Trzy kolory tego naczynia, szary, niebieski i beżowy. Już mi zachwalały panie, tak więc ja też Wam polecam. Tak on wygląda. I to jest ostatnia nowość na dziale kuchennym.
Nowa zastawa, marmurkowe talerze i tutaj macie na przykład taki okrągły talerz obiadowy. Zobaczcie, jaki fajny wzór. Brzegi srebrne, 14 zł, nie złote. Mniejszy talerzyk to 12 zł kosztuje. Złote są te brzegi. Już widziałam srebro, chyba że dlatego, że za dużo jest tego złota. I tutaj jest taka miseczka, też fajna. Taka na akurat taki talerz w sumie do zupy. Miseczki tutaj są takie głębsze za 9 zł. A tu kubeczki 6,50. No i te kubeczki wyglądają prześlicznie, bo one mają jeszcze w środku, zobaczcie, jaki ładny ten wzór. Takie coś innego. Szkoła i tu dla Was mam hit. <laughs> To jest po prostu wykrawacz kółek za niecałe 6,70. Ja kupiłam ten wynalazek. Jeszcze wprawdzie nie otworzyłam, nie zobaczyłam, jak to działa. No ale jest to bardzo ciekawa rzecz. Z ciocią akurat rozmawiałam, mówi bierz, bo tak jak wtedy były te etykierki takie fajne, tak to też jest dla mnie taka nowość, która mało kosztuje, a może faktycznie być pomocna. Więc no tak to na razie wygląda z tyłu i z przodu. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało, ale uwierzcie mi, że to naprawdę szybko znika z półek, więc ja zawsze miałam problem z tymi kółeczkami, a tu chyba mi to ułatwi życie. <laughs> Zobaczymy. Szydełko figurka, no przepiękne są te figurki. Tutaj macie takiego lwa, czy tygryska, przepraszam, tygryska jednorożca, słonik też jest. Wysokość 27 cm, kosztują niecałe 18 zł. Bardzo fajna rzecz dla osób, które lubią szydełkować. I tu jeszcze znalazłam dziewczynkę. Te stoliki to też hit ostatnich dni, były na promocji tygodnia, niecałe 90 zł. Blaty do wyboru, znaczy, Boże, te doły do wyboru albo beżowe, albo właśnie czarne. To są takie fajne, kawowe dwa stoliczki. I ten najwyższy ma 55 cm, a mniejszy 47,5. Oczywiście chodzi mi o wysokość.
Kolejna nowość to te krzesełka z drewna mango, znaczy bardziej stolik. Dobra, niech to będzie stolik. 100, no tak, stolik. <laughs> 130 zł. Gdzieś słyszałam z boku, ktoś mówił, o jakie fajne krzesełka. 70 zł fajna kolumna, która jest podświetlana LEDem na pilot. Bardzo ładnie one świecą. To jest taka nowość dla gamingowców. Myślę, że taki bajer do pokoju, gdzie wszystko jest oświetlone takimi kolorowymi LEDami, nada się idealnie. Dobra, tutaj to jest wielokolorowe światło w kształcie słupka, ale jakiś tutaj za bardzo nowości nie napisali. Jedynie tutaj macie wymiary, czyli one są szerokie na 10 cm, ale bardzo fajna nowość. Tu jeszcze znajdziecie takie te lampki podświetlane. No a na dziale kuchennym pojemników jest mnóstwo, te znamy świetnie, ale zobaczcie, jakie fajne organizery do lodówki za złoty 99. No i tutaj na przykład możecie wrzucić jakieś drobne rzeczy, jak czosnek, jak nie wiem, czy ktoś czosnek trzyma w lodówce, ale są osoby, które wszystko trzymają. Jak na przykład rzodkiewkę, coś takiego małego, albo takie małe pomidorki cherry też są fajne. Te pudełeczka są naprawdę rewelacyjne. Tutaj za 3,99 jest taki prostokątny na ogórki, czy na jak... O, na sztućce też może być. No fajne są te organizery. Te pojemniczki są cudowne. One naprawdę fajnie tutaj wyglądają i pewnie się sprawdzają. 9 zł większy. Ja kupiłam sobie w końcu ten za 3,50 mały i jestem zadowolona, polecam. Paterka obrotowa i tutaj tak ona wygląda. Fajny pomysł, żeby właśnie włożyć wszystkie takie potrzebne rzeczy na imprezę, jak ketchup, jakiś musztarda, majonez. Każdy sobie odwraca i bierze to, co chce. 28 cm średnicy, cena też jest świetna. 15 niecałe złotych, nie? Fajna, a jest przede wszystkim taka głęboka, bo te wcześniejsze były takie niskie. Ja oczywiście je nagrywałam, ale nie wiem, czy Wam pokazałam, bo ja mam po prostu za dużo w ciągu dnia do zrobienia i te przeglądy czasami mi uciekają. W Action też już to nagrałam jakiś czas temu i teraz tak wszystko wrzucam zaległe. Fajny organizer do walizki, zobaczcie, jaki fajny. Możecie kupić w kilku kolorkach. To wszystko jest teraz na półeczkach w Action. Trzy kolory oczywiście do wyboru.
A to jest fajna nowość dla dzieci, taki zegarek z projektorem z Sonika. Ja mojemu małemu wzięłam, bo on ma teraz bzika na tego Sonika, więc na końcu przeglądu pokażę Wam, jak ten projektor działa. A tu kolejne nowości. Kiedyś pokazywałam Wam te balsamy do ust i bardzo byłam zadowolona. Myślałam, że będzie to mi służyć tylko jako rozświetlacz. Nie, to jest bardzo fajny balsam do ust, który może służyć jako właśnie rozświetlacz, ale i też jako balsam. A tutaj macie linery. Też ciekawe propozycje. 5, niecałe 50. Nie używam linerów, to nie powiem Wam, czy to jest dobre, ale może ktoś tu się znajdzie, kto kupił. Maseczki do ust w kształcie pudełko ust. Chciałam Wam pokazać, ale lewą ręką nie bardzo to mi wychodzi, więc 22 sztuki w środku. Cena to niecałe 12 zł, więc taka przystępna ta cena. Zapraszam Was na wczorajszy przegląd z Biedronki i Pepco. Tam były perełki, lustra, które są hitem, bo te lusterka, jedna taka sztuka kosztuje 30, nawet 5 zł na internecie, a tutaj macie 4 sztuki za 20 zł. To jest po prostu hit w Pepco. Deichmann, CCC i ta kolekcja tutaj jest przepiękna. Ja na końcu filmiku tu pokazałam świeczuszki, jak one wyglądają. Na Vlogstyla wleciała najnowsza kolekcja jesienna, przepiękne koce Half Prince i oczywiście Nanu Nana. I jeszcze wskoczy przegląd Pepco, tak więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Nie zapomnijcie zostawić mi łapeczki w górę. Życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć, pa!
Tak więc, tak jak mówiłam, polecam Wam ten zegarek z projektorem, niecałe 18 zł. Jest w dalszym ciągu na półeczkach w Action, jest bardzo fajny. Tu macie w środku zegarek, a z boku ten projektor. I za chwileczkę Wam pokażę w świetle dziennym i jak zgaszę światło, jak to tutaj się prezentuje. <laughs> Wybrałam łazienkę, bo nie wiedziałam, gdzie Wam mam pokazać, jak to wygląda. W każdym razie polecam, jak macie wnuczki, dzieci, bo naprawdę fajny, fajny taki bajer dla dzieciaków. Tak więc życzę Wam miłego dnia raz jeszcze. Jak znajdę tą szklaneczkę, to Wam pokażę środek i jak wygląda w niej kawka, bo naprawdę też jest obłęd. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję za wszystkie łapeczki, subskrypcje i komentarze. Jesteście wspaniałe, najlepsze na świecie. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Trzymajcie się, cześć.